Witam Was serdecznie, z tej strony Kriss Wieliczko i zapraszam Was dzisiaj na kilka minut relaksu, w których obejrzycie, jak na kartce papieru powstaje olsikowa. Ja co prawda już kiedyś Olę rysowałem, ale jest to osoba tak zmienna, że gdybyście chcieli się podjąć rysowania jej portretów, to myślę, że w ciągu roku możecie mieć spokojnie przynajmniej kilka zupełnie różnych. Poprzednio jej portret wykonałem na papierze S M L T do akwareli, format A cztery, ten z łódką. Swoją drogą, jeśli szukacie ciekawego papieru o niebanalnej fakturze, to polecam właśnie nim się zainteresować. Dość gruba faktura na kartkach sprawia, że nie jest to papier najłatwiejszy na świecie do, em, rysowania, ale ja osobiście uwielbiam efekt, jaki na nim powstaje. Dzisiejszy rysunek również powstanie na papierze od S M L T, aby zachować ciągłość, również do akwareli, jednak tym razem będzie to format A trzy. A to dlatego, że do rysunku wybrałem wizerunek Aleksandry Długowłosej, czyli nie jest to najświeższy look, ale jak wiecie, uwielbiam rysować włosy, a tutaj będzie z nimi trochę zabawy. No dobra, tyle wstępu, czas zabrać się do pracy. Tym razem nie zaczynam od włosów, chociaż zwykle tak robię, jednak tutaj skrajnym górnym lewym elementem jest kapelusz, a zawsze rysuję od górnego lewego rogu, aby jak najmniej rozmazywać sobie pracę. Zatem na pierwszy ogień idzie kapelusz, a dopiero potem włosy. Ze względu właśnie na te długie fale wybrałem format A trzy, bo na mniejszym trzeba by to było kadrować, a jakoś nie miałem serca. Nawet ten A trzy jest dla mnie ciut za mały. Może gdybym jednak się zdecydował na A dwa, twarz byłaby bardziej komfortowej wielkości do rysowania, bo nie lubię dłubać zbyt małych elementów. W ogóle nie rozumiem ludzi, którzy rysują miniaturki. Wiecie, takie cusie, które trzeba przez lupę oglądać. Całkiem niedawno był to, było to bardzo modne. Ja nawet przez lupę bym tego nie zobaczył. Zwykle format A trzy jest dla mnie najbardziej komfortowy, jednak tutaj ta długość włosów sprawia, że całość jest no, dość niewielka. Chociaż może to nie jest do końca wina formatu, ale samego papieru, jego faktury. Jest bardzo wyraźna, głęboka. S M L T ma w swojej ofercie mnóstwo bloków z przeróżnymi fakturami, co mnie akurat strasznie cieszy, ale ta faktura w tym konkretnym bloku jest chyba najbardziej wyrazista z tych, jakie spotkałem. Wspominałem Wam wcześniej o bloku z łódką na okładce. Już tam ten wzór na papierze przypominający płótno malarskie jest bardzo wyraźny, a tutaj jest to po prostu ekstremalny level. To już nawet nie jest jak płótno, ale bardziej jak tynk strukturalny. Mnie to nawet bawi. Uwielbiam efekty takich bloków, jednakże bardzo utrudnia to rysowanie szczegółów.
W niektórych przypadkach jest to bardzo wskazane i pomocne, bo jeśli na przykład rysujecie portret z dość słabej jakości zdjęcia, które jest niewyraźne, to taki papier ratuje tyłek i pozwala na narysowanie owego portretu właśnie przez to, że nie da się na nim uzyskać żadnych wyraźnych szczegółów, żadnych drobnych elementów. Ja o tym mówię zawsze i wszędzie, powtarzam miliony razy, wręcz chwalę się tym, że przez kilka pierwszych lat mojej pracy zawodowej jako portrecisty rysowałem tylko i wyłącznie na papierze z wyraźną fakturą. Rzecz w tym, że takie kartki pozwalają na bardzo szybką pracę, bo nie trzeba dłubać żadnych szczególików, ich po prostu nie będzie widać. Dzięki temu rysujemy na takiej fakturze tylko tak z grubsza, skupiając się wyłącznie na ogólnym wyglądzie pracy. Nie da się na takim papierze oddać porów skóry, w czym lubują się na przykład realiści, nie da się narysować nitek w źrenicy oczu, nawet zęby narysować jest dość trudno. Ale dzięki temu po prostu omija się takie drobnostki i oszczędza czas. Można narysować więcej w krótszym czasie. Ale jak już kiedyś mówiłem, taki efekt albo się kocha, albo nienawidzi. Moim skromnym zdaniem wszelkie faktury papieru nadają ciekawy charakter naszym pracom. Tak uważam. Albo jestem po prostu leniwy i nie lubię dłubać się w szczegółach, co też jest możliwe. Tak czy inaczej chciałem nadmienić, że pomimo iż uwielbiam pracę na takich papierach, to jednak ten tutaj jest z deka przesadzony. Ta faktura jest nieco zbyt wyraźna i nawet powiem, że mi w trakcie rysowania przeszkadzała i irytowała. Tak, ja wiem, że to nie jest papier przeznaczony do rysowania, tylko do akwareli. Być może właśnie pod pędzlem inaczej by to wyglądało. Kiedyś jak mnie coś naleci, to sobie pochlapię farbami i sprawdzę, jakby to wyglądało, ale do rysunku go raczej nie polecę. No chyba że jesteście twarde ninja i lubicie się mordować, wtedy bierzcie w ciemno. Okej, ja tutaj gadam i gadam, a Olsika czas kończyć. Jeszcze tylko nadmienię, dlaczego właśnie pani Aleksandra i dlaczego po raz drugi ląduje pod moim ołówkiem. Wiem, że większość z was ją zna, szanuje, lubi, a nawet uwielbia. Szczególnie mam na myśli młodsze pokolenie, dla którego Oleńka jest wzorem do naśladowania, przez to, że nie jest tylko mega kreatywna, ekspresyjna, że jest inspiracją w waszym twórczym szaleństwie, ale przede wszystkim dlatego, że pokazuje rysowanie czy malowanie nie tylko jako głupią zabawę dla dzieci. Na pewno się z tym spotkaliście. Jeśli ktoś was pyta, co lubisz robić, a ty odpowiadasz rysować, no to automatycznie jesteś postrzegany czy postrzegana jako zdzieciniały wyrzutek, którego nie można traktować poważnie.
Ja Olsika znalazłem w internecie całkowicie przez przypadek, kiedy oglądałem jakiś event youtuberów. Kiedyś, już nie pamiętam kiedy i co to była za okazja. Wówczas razem z synem oglądaliśmy namiętnie Adbustera i Rocka i nagle na scenę wyszła niepozorna dziewczyna, która przez dwadzieścia minut coś rysowała i opowiadała jakąś historię. Wtedy nie wiedziałem, że istnieją na YouTubie ludzie, którzy rysują. No jasne, od dawna znałem i oglądałem Heather Rooney, ale że w Polsce ktoś się u nas przebił i rysuje, to dla mnie było niepojęte. Ale zachęciło do głębszego zapuszczenia się w odmęty YouTube'a, bo okazało się, że jest nadzieja dla kochających kredki, markery czy farby. I zostanie mi szacunek do Oli za to, że jest właśnie taką statuą wolności dla wszystkich, którzy chcą własną, może czasem wstydliwą pasję rozwijać. Że pokazała w Polsce, iż rysowanie to nie tylko durna zabawa dla dzieci, ale że stoją za tym poważni ludzie, etaty, marki i pieniądze. Że niczym nie różni się to zajęcie od psychologa, nauczyciela, bankiera, lekarza czy strażaka i nie powinniśmy się wstydzić tego, co robimy. Bo gdzieś tam w małym domku siedzi mały Jaś, który na swojej małej karteczce, swoim małym ołówkiem próbuje coś nabazgrać, wlepiając wzrok w ekran i naśladując Olsikową. I nie pójdzie z kumplami w czwartkowy wieczór zaliczyć zakrapianą imprezkę, bo przecież zaraz owca paczy. A właśnie, zapomniałem o owcy. Ale może już ten temat zostawię na następny raz, na trzeci portret.